Ewangelia Łukasza rozdział 14. I stało się tak, gdy Jezus przyszedł w szabat do domu pewnego przywódcy faryzeuszy, by jeść chleb. Oni go obserwowali. A oto był przed nim pewien człowiek chory na puchlinę. Wtedy Jezus zapytał znawców prawa i faryzeuszy, czy wolno uzdrawiać w szabat? Lecz oni milczeli. On zaś ujął go i uzdrowił i odprawił i powiedział im: Któż z was, jeśli jego osioł albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go natychmiast w dzień szabatu? I nie mogli mu na to odpowiedzieć. Gdy zauważył, jak zaproszeni wybierali pierwsze miejsca, opowiedział im przypowieść: Gdy ktoś cię zaprosi na wesele, nie siadaj na pierwszym miejscu, aby czasem ktoś ważniejszy od ciebie nie był zaproszony przez niego, wówczas przyjdzie ten, który ciebie i jego zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca, i wtedy ze wstydem musiałbyś zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy przyjdziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. A gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci, przyjacielu, przysiądź się wyżej. Wtedy doznasz czci wobec współbiesiedników, bo każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Powiedział też do tego, który go zaprosił, gdy wydajesz obiad albo kolację, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani bogatych sąsiadów, żeby cię czasem i oni w zamian nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz gdy wydajesz ucztę, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i ślepych, a będziesz błogosławiony, bo nie mają ci czym odpłacić, ale otrzymasz odpłatę przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Gdy usłyszał to, jeden ze współbiesiadników powiedział do niego, błogosławiony ten, kto będzie jadł chleb w Królestwie Bożym, Wtedy on mu odpowiedział: Pewien człowiek wydał wielką ucztę i zaprosił wielu. A gdy nadszedł czas uczty, posłał swego sługę, żeby powiedział zaproszonym: "Chodźcie, bo już wszystko gotowe". A oni zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy mu powiedział: "Kupiłem pole i muszę iść je obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za wytłumaczonego". Drugi zaś powiedział: "Kupiłem pięć par wołów i idę je wypróbować". Proszę cię, uważaj mnie za wytłumaczonego. A jeszcze inny powiedział: Pojąłem żonę, dlatego nie mogę przyjść. A gdy sługa wrócił, oznajmił to swemu panu. Wtedy gospodarz rozgniewał się i powiedział do swojego sługi: Wyjdź szybko na ulicę i za uki miasta i wprowadź tu ubogich, ułomnych, chromych i ślepych. I powiedział sługa: Panie, stało się jak rozkazałeś, i jeszcze jest miejsce. Wtedy pan powiedział do sługi: Wyjdź na drogi i między opłotki i przymuszaj do wejścia, aby mój dom się zapełnił. Mówię wam bowiem, że żaden z tych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. I szły z nim wielkie tłumy, a on, odwróciwszy się, powiedział do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i siostra, nawet swego życia, nie może być moim uczniem. Kto nie niesie swego krzyża, a idzie za mną, nie może być moim uczniem. Bo któż z Was, chcąc budować wieżę, najpierw nie usiądzie i nie obliczy wydatków, czy mu wystarczy na ukończenie. Aby czasem, gdyby ułożył fundament, a nie mógł ukończyć, wszyscy, którzy by go widzieli, nie zaczęliby się z niego naśmiewać, mówiąc ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał ukończyć. Albo który król, wyruszając na wojnę z drugim królem, najpierw nie usiądzie i nie naradzi się, czy w dziesięć tysięcy może zmierzyć się z tym, który z dwudziestoma tysiącami nadciąga przeciwko niemu. A jeśli nie, to gdy tamten jeszcze jest daleko w drodze, wysła poselstwo i prosi o warunki pokoju. Taki każdy z Was, kto nie wyrzeknie się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Dobra jest sól, lecz jeśli sól zwietrzeje, czym się ją przyprawi? Nie nadaje się ani do ziemi, ani do nawozu. Precz ją wyrzuca. Kto ma uszy do słuchania, niech słucha.